Tak, kochani, wracam do Was z nową porcją energii i chęci do rozmów, do swoich przemyśleń. Bardzo chcę dzielić się z Wami swoim światem, a zarazem bardzo przepraszam, że tak niespodziewanie zniknęłam po nagraniu kilku udanych zresztą filmów. Było to spowodowane niczym innym, jak tylko awarią mojego komputera. Bo bez komputera przecież nic nie zmontuję, a ja jestem na tyle uparta, że chciałabym wszystko robić sama, wszystko samemu dopinać na ostatni guzik, ale Chciała, chciałabym Wam opowiedzieć mniej więcej, co się wydarzyło przez ten czas, kiedy tak naprawdę nie byłam aktywna ani na Facebooku w swojej działalności, ani tutaj na YouTubie. Co się działo? A no tak się stało, że niektórzy ludzie mnie zawiedli i żeby była jasność, nie mam tu na myśli nikogo ze swojej wspólnoty, którą bardzo kocham i szanuję, mimo że też ich zaniedbałam, ale przecież byłam pod telefonem, nie zniknęłam z powierzchni ziemi. No, ale wiecie co? Kiedy jest się osobą niepełnosprawną, zwłaszcza taką, która wymaga niemal stałej opieki fizycznej, to bardzo często jesteśmy narażeni na wykorzystanie i to nie tylko te fizyczne, ale emocjonalne. Ja zdaję sobie sprawę, że przyjaźń z osobą niepełnosprawną fizycznie w stopniu znacznym wymaga dużo poświęceń, wymaga niejednokrotnie rezygnacji z własnego hobby po to, żeby znaleźć jak, jakąś styczną, styczną, coś, co styka dwa odrębne środowiska i pozwala im choćby przez chwilę funkcjonować razem. Ale nie lubię ludzi, którzy najpierw coś obiecują, a potem Nie wiedząc, jak z tego wybrnąć, przez lata udają, że, że jest wszystko w porządku, że nic się nie stało. Stało się, bo w takich sytuacjach bardzo często wystarczy odłamek szkła, żeby zniszczyć tą już i tak chwiejną konstrukcję. Relacje z ludźmi budowane na kłamstwie, na potrzebie poczucia się lepszym są bardzo chwiejne. Trzeba budować je na prawdomówności, na uczciwości i na chęci poznawania siebie i drugiego człowieka. Zresztą podobna prawidłowość odnosi się do budowania relacji z Bogiem. Jezus nie lubi kłamstwa ani fałszywości. Nie lubi fałszywych, fałszywego poklasku, uśmiechu. Lubi prawdziwe emocje i chce, żebyśmy byli wobec Niego prawdziwi. Moi drodzy, na przykładzie tej lakonicznie opowiedzianej przeze mnie historii, bo nie chcę tutaj zdradzać szczegółów. Pamiętajmy, że tylko na prawdzie da się zbudować coś trwałego. Tylko na prawdzie da się e, zbudować na tyle silne podstawy, żeby nie zniszczyły ich żadne różnice zdań. Tylko na prawdzie i wzajemnej empatii da się poznawać wspólnie świat, choćby ten świat miał się bardzo różnić, bo przecież wszyscy należymy do tego samego Boga, niezależnie od wyznania. Nadal w to wierzę i nadal chcę w to wierzyć. I mam nadzieję, że znajdzie się tu ktoś, kto będzie się ze mną zgadzał.
Taka jedna prośba. Nie krytykujmy się nigdy w tym miejscu, na tym kanale za odmienność poglądów. Niech to będzie taka, taki łącznik między różnymi wyznaniami. Chcę, by wszyscy czuli się tu jak w domu, czuli się tu bezpiecznie. Bo ja się mogę z niektórymi ludźmi nie zgadzać, ale należy im się prawdziwy szacunek. Taki płynący głęboko z serca, z serca, a nie z litości i z potrzeby poczucia się lepszym. To tyle. Moi drodzy, mam nadzieję, że ta moja gadanina komuś się przyda. Mimo że ona dzisiaj wynikła bardzo spontanicznie i w żadnym stopniu nie była planowana. Pozdrawiam Was serdecznie. Liczę na komentarze i subskrypcje. Może ktoś się cieszy. Może ktoś się cieszy, że wróciłam.